Dzień dobry. Tu Aleksander Fredro. Przybyłem z zaświatów, żeby opowiedzieć Ci o moim fascynującym życiu. Skoro już tu jestem, posłuchaj uważnie. Kiedy miałem dwanaście lat, spotkała mnie rodzinna tragedia. dwunastego stycznia tysiąc osiemset szóstego roku spalił się należący do mojej rodziny dwór w Beńkowej Wiszni nieopodal Lwowa. W pożarze tym zginęła moja matka Marianna Fredro. Po tym wydarzeniu przeniosłem się wraz z ojcem do Lwowa. Cztery lata później, w wieku zaledwie szesnastu lat, zaciągnąłem się do armii. Brałem udział w wyprawie Napoleona na Moskwę, za co otrzymałem Złoty Krzyż Virtuti Militari. Służyłem Napoleonowi przez sześć lat, aż do jego abdykacji i upadku cesarstwa. Podczas odwrotu spod Moskwy chorowałem na tyfus. Z niewoli rosyjskiej zbiegłem w przebraniu wieśniaka. Kolejna ciekawostka. O rękę mojej żony starałem się przez ponad dziesięć lat. W tysiąc osiemset siedemnastym roku we Lwowie poznałem uroczą Zofię Jabłonowską, w której zakochałem się z wzajemnością. Jednakże nie zostałem zaakceptowany przez jej rodzinę. Zresztą Zofia w wieku zaledwie piętnastu lat została wydana za mąż za starszego o osiemnaście lat bogatego hrabiego. Przez długi czas próbowała uzyskać rozwód. W końcu ósmego listopada tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku w kościele w Korczynie zawarliśmy związek małżeński. Co ciekawe, kilkadziesiąt lat później napisałem trzyaktową komedię pod tytułem Ożenić się nie mogę. Jest ona uznawana za utwór średniej jakości, co nie zmienia faktu, że była wielokrotnie wystawiana na deskach teatralnych. To już wszystkie ciekawostki na dziś. Wkrótce zaproszę Cię na drugą część opowieści. Do zobaczenia.